Co najbardziej podoba Ci się w tej szkole?
Znajomości, które mogłem poznać w trakcie jej edukacji, oddział sportowy.
Słuchaj, powiedz mi, co najbardziej lubisz w tej szkole?
W szkole myślę, że atmosfera, jaka występuje pomiędzy uczniami i nauczycielami oraz program przedstawiany podczas zajęć lekcyjnych jest naprawdę ciekawy.
Co Ci się najbardziej podoba w tej szkole?
E, Jeśli mam mówić ogólnie o kierunku, na pewno mi się podoba podejście nauczycieli e, i ogólnie praktyki na lekcjach.
Czemu wybrałaś właśnie tą szkołę?
Myślę, że ten kierunek jest bardzo opłacalny przez praktyki, e, ale też jest teoria, żeby jednak no, bez, te, bez, pra- bez teorii nie będzie praktyki, na którą trzeba się uczyć, jest ciężka, y, ale jeśli będziecie systematycznie i z pasją podchodzili do tego y, kierunku, myślę, że na spokojnie sobie dacie radę i wszystkim go polecam.
Co najbardziej podoba Ci się w naszej szkole?
W naszej szkole ogółem podoba mi się w sumie dużo rzeczy. E, Nawet to, że po prostu jest dużo zorganizowanych jakichś, e, nie wiem, wycieczek, czy jakichś różnych dni, tak jak właśnie teraz jest Dzień Przyrodniczy. Podoba mi się wystrój w tej szkole też. Jest, e, fajnie jest to, że na przerwach na przykład długich e, też jest muzyka i to daje jakiś fajny klimat. E, samorząd nasz uczniowski też naprawdę robi dobrą robotę, więc